Bajeczki po polsku. Magiczne opowieści dla małych uszu. Kliknij subskrybuj i odkrywaj nowe bajki i bohaterów.
Seria przygód o strażaku Jacku, Strażak Jacek i tajemnica starego magazynu. W pewien pogodny, wiosenny dzień nad małym miasteczkiem unosiły się miękkie, białe chmurki, a słońce delikatnie grzało. To był jeden z tych dni, kiedy życie w miasteczku toczyło się spokojnie, a na twarzach mieszkańców gościły uśmiechy. Wszyscy znali i lubili strażaka Jacka, który był bohaterem tego miejsca. Każde dziecko marzyło, żeby choć raz przejechać się jego ogromnym czerwonym wozem strażackim, który błyszczał w słońcu jak czerwony klejnot. Tego dnia Jacek siedział w remizie, pijąc herbatę po porannych obowiązkach. Sprawdzał sprzęt, polerował hełm i myślał o swojej rodzinie. W domu czekała na niego jego ukochana dwójka dzieci, Róża i Teodor, które zawsze pytały go, co się wydarzyło w ciągu dnia, a on z przyjemnością opowiadał im o swoich przygodach, choć często nie były to tak wielkie wydarzenia jak te, które dzieci sobie wyobrażały. Dziś jednak miał nadzieję, że skończy pracę wcześnie i zabierze ich na lody. Nagle rozległ się dźwięk dzwoniącego telefonu. Jacek natychmiast przerwał swoje rozmyślania, podszedł do telefonu alarmowego i podniósł słuchawkę. Strażak Jacek przy telefonie. W czym mogę pomóc? Zapytał stanowczo, lecz spokojnie. W odpowiedzi usłyszał głos dyspozytora numeru alarmowego 112. Mamy zgłoszenie o pożarze w starym magazynie na skraju miasta. Potrzebujemy waszej pomocy. Jacek natychmiast wciągnął na siebie przygotowany wcześniej strażacki uniform, założył kask i rękawice. Gdy był już w pełni gotów, wskoczył do swojego wozu strażackiego, który syczał cicho, jakby gotowy na akcję. Jacek uruchomił silnik, włączył syrenę, a dźwięk alarmu wypełnił ulicę. Mieszkańcy miasta, widząc jadący wóz strażacki, zerkali z podziwem na Jacka, który z profesjonalną pewnością pędził na miejsce wezwania. Samochody w popłochu rozjeżdżały się na boki, by ustąpić miejsca mknącemu strażakowi, a dzieci zatykały uszy, tłumiąc wycie syren. Stary magazyn, do którego jechał Jacek, był miejscem znanym każdemu w mieście. Były to ogromne, drewniane budynki, które przez lata służyły jako skład różnych towarów. Jednak od lat stały opuszczone, pokryte kurzem i pajęczynami. Wydawało się, że czas zapomniał o tym miejscu, a teraz nagle nadeszła wiadomość o pożarze. Kiedy Jacek dotarł na miejsce, już z daleka zobaczył kłęby czarnego dymu unoszące się nad magazynem. Nie wyglądało to na wielki pożar, ale dym unosił się gęsto i zwiastował niebezpieczeństwo. Jacek natychmiast wyskoczył z wozu i sprawdził teren. Wokół nie było innych budynków, co zmniejszało ryzyko, ale ogień, jako nieprzewidywalny żywioł, mógł w każdej chwili nabrać na sile.
Jacek sprawnie otworzył boczną klapę wozu, z której wyciągnął długi, ciężki wąż strażacki, zwinięty w schludny krąg. Każdy ruch był dla niego automatyczny. Znał te procedury na wylot. Najpierw Jacek musiał podłączyć wąż do wozu strażackiego, który miał na pokładzie potężną pompę. Zgiął lekko kolana, żeby lepiej złapać wąż obiema rękami i szybkim krokiem podszedł do tylnej części wozu, gdzie znajdowały się złącza. Uniósł ciężki metalowy koniec węża i precyzyjnie wpiął go w jedno z nich. Jego palce zgrabnie przesuwały się po zaczepach, a metalowe złącze z głośnym klik zatrzasnęło się na miejscu. Jacek sprawdził, czy połączenie jest szczelne i czy wszystko jest prawidłowo zamocowane. Następnie przeszedł do panelu sterowania wozu, gdzie jednym ruchem dłoni włączył pompę. Silnik zaczął cicho warczeć, a woda zaczęła płynąć do węża, który teraz lekko się naprężył, gdy wypełniła go woda pod wysokim ciśnieniem. Jacek jeszcze raz upewnił się, że ciśnienie jest odpowiednie, spojrzał na wskaźniki i odetchnął. Wszystko było gotowe. Zanim jednak zaczął akcję gaszenia, usłyszał coś dziwnego. Z wnętrza magazynu przez trzaskające deski dobiegał cichy, ale wyraźny dźwięk. Jacek zastygł na moment, nasłuchując uważnie. Po chwili rozpoznał, że to dźwięki śmiechu. Nie był to dźwięk kogoś przerażonego, ale dziecięcy śmiech. Halo, czy ktoś tam jest? Zawołał głośno, podchodząc do drzwi. Po kilku sekundach w odpowiedzi usłyszał ciche głosy. Tak, jesteśmy tutaj, zawołała dziewczynka. Jacek ostrożnie wszedł do środka, a dym drażnił jego nozdrza. Na szczęście miał na sobie maskę, która chroniła go przed szkodliwymi oparami. W świetle swojej latarki zauważył dwie małe postacie. Dziewczynkę i chłopca, którzy wyglądali na mniej więcej w wieku jego własnych dzieci. Co wy tu robicie? Kucając zapytał łagodnie. Dziewczynka, która miała na oko 9 lat, odpowiedziała z zawstydzeniem. Bawiliśmy się w chowanego. Mój starszy brat powiedział, że w tym magazynie jest ukryty skarb. Strażak Jacek zmarszczył brwi, choć wiedział, że dzieci często miały bujną wyobraźnię. Skarb? To ciekawe, ale magazyn to niebezpieczne miejsce do zabawy. Wiecie, że może się tu coś złego stać? Dostałem zgłoszenie o pożarze w tym miejscu. Chłopiec, trochę młodszy od dziewczynki, dodał. Nie wiedzieliśmy, że coś się zapaliło. Nie chcieliśmy niczego zepsuć. Jacek uśmiechnął się uspokajająco. Nic nie szkodzi, kochani. Najważniejsze, że teraz jesteście bezpieczni. Chodźcie, wyprowadzę was, a potem zajmę się pożarem. Gdy już znaleźli się bezpiecznie na zewnątrz, dziewczynka spojrzała na Jacka z oczami pełnymi nadziei. Czy moglibyśmy jeszcze poszukać skarbu? Mój brat Piotrek powiedział, że nasz dziadek kiedyś pracował w tym magazynie i opowiadał o tym, że ukrył tu coś ważnego.
Jacek zaśmiał się cicho pod nosem. Wiedział, że dzieci uwielbiają zabawy w poszukiwanie skarbów, ale najpierw musiał zakończyć swoją strażacką misję. Najpierw muszę ugasić ten mały pożar. Potem, jeśli będziecie cierpliwi, pomożemy sobie nawzajem i poszukamy tego skarbu. Dobrze? Dzieci przytaknęły, a Jacek wziął wąż strażacki i przystąpił do gaszenia ognia. Pożar nie był duży i szybko go opanował. Strażak Jacek dokładnie przyjrzał się, co mogło być przyczyną pożaru i zauważył, że na podłodze leżała stara lampa naftowa, która się przewróciła i zapaliła drewno. Na szczęście nikomu nic się nie stało, a pożar został szybko ugaszony. Gotowe, teraz możemy się skupić na waszym skarbie, powiedział Jacek, odkładając wąż. Dzieci były zachwycone. Wszyscy troje wrócili do magazynu, który teraz był już bezpieczny. Magazyn był pełen starych skrzyń, pudeł i zakurzonych przedmiotów, które przez lata leżały zapomniane. Dzieciaki z zapałem biegały wokół, zaglądając pod różne miejsca i podnosząc drobne przedmioty. Jacek obserwował ich z uśmiechem, zastanawiając się, co takiego mogą znaleźć. Po kilku minutach chłopiec nagle krzyknął: Patrzcie, znalazłem coś! Pod jedną z desek, którą wcześniej usunęli, leżało małe drewniane pudełko, zakurzone i wyglądające na bardzo stare. Strażak Jacek podniósł je ostrożnie. Pudełko było ciężkie, a jego wieczko pokryte pajęczynami. Gdy otworzył je, oczom wszystkich ukazał się piękny, stary medalion z wyrytym rysunkiem miasteczka sprzed wielu, wielu lat. Ania i Tadek byli zachwyceni. Dla nich znalezienie takiego skarbu było jak spełnienie najpiękniejszego marzenia. Możemy to pokazać Piotrkowi? On na pewno się ucieszy, zapytała Ania, patrząc na Jacka z nadzieją. Jacek pokiwał głową. Oczywiście, ale pamiętajcie, że magazyny, stare budynki i takie opuszczone miejsca nie są bezpieczne, powiedział Jacek, patrząc poważnie na Anię i Tadka. W takich miejscach może być wiele pułapek, starych, spróchniałych desek, niebezpiecznych przedmiotów czy chociażby ukrytych otworów, w które możecie niechcący wpaść. Zawsze musicie zwracać uwagę na to, co was otacza. Dzieci słuchały uważnie, wpatrując się w strażaka z otwartymi oczami, a Jacek kontynuował. Niektóre stare budynki mogą też kryć w sobie niebezpieczne substancje. Jeśli kiedykolwiek zauważycie, że coś wygląda na niebezpieczne, to najlepiej zgłosić to dorosłym. Ania i Tadek kiwnęli głowami, a Jacek uśmiechnął się, aby rozwiać powagę sytuacji, po czym serdecznie poklepał ich po ramionach.
Gdzie właściwie mieszkacie, mali odkrywcy? Ania wskazała na dwa sąsiednie domy. To świetnie, że jesteście sąsiadami, powiedział Jacek. Pamiętajcie jednak, żeby zawsze informować rodziców, gdy wychodzicie się bawić poza własny ogródek, nawet jeśli tylko na chwilę. Ważne, żeby wiedzieli, gdzie jesteście. Oboje skinęli głowami, obiecując, że następnym razem na pewno powiedzą. Dzieci pobiegły do swoich domów, wskakując w ramiona zmartwionych rodziców. Strażak Jacek, patrząc na ich szczęśliwe twarze, wsiadł do wozu strażackiego i ruszył z powrotem do remizy. Koniec.
Do usłyszenia, mały przyjacielu, przy kolejnej historii o strażaku Jacku. Cześć!